Hejka widzowie, wiem, że dawno nie nagrywałam, ale po prostu nie mogłam jakby nagrać tego filmu. Ale wracam już do tej serii, więc <laughs> będę nagrywać już częściej, bo wiecie, wakacje no się kończą powoli, więc może mi się uda też nagrywać, jak będzie ok. Ale tak to też my dzisiaj idziemy na wyprawę, więc dzisiaj postaram się zwiedzić więcej struktur i oczywiście zdobyć dużo rzeczy. Tam nie wiem, ile ich nie nagrywałam, bo ostatnio nie sprawdzałam, ale chyba jakoś tydzień, dwa. Więc wiecie. Postanowiłam, że można już nagrać. No i właśnie <laughs> teraz nagrywam. Tylko trzeba odłożyć trzcinę. Skoro wam nie wiem, czy dobrze powiedziałam. Ale oczywiście łóżka biorę dwa narzędzia. Więc można ruszać. Ale oczywiście będzie trzeba jeszcze zrobić farmę krów. Może dzisiaj się uda. I świń. Bo tak się postaram nagrać dzisiaj i jeszcze za tak 2 dni, nie? Więc ja muszę jeszcze, zapomniałam sobie zapisać kordy wioski. Jakoś tutaj mogę tak zapisać. Poczekajcie chwilkę. To muszę gdzieś zapisać. I czymś w ogóle zapisać.
Okej, <laughs> zapisane kordy mam. Więc teraz trzeba no iść. Myślę, że można by tu iść w tamtą, bo tam chyba będzie zrujnowany portal, jak dobrze się nie mylę. <laughs> Ale oczywiście z tego z tego z jakoś modu ze strukturami to mam teraz czaszkę szkieleta. Mogę sobie nawet ją założyć na głowę. <laughs> Ale też spróbuję tutaj się podkraść do tego smoka tutaj, bo tutaj jest ten smok, nie? On będzie próbował nas zabić. Spróbuję, może mi się uda. Nie jestem pewna. To ja może najpierw pójdę tutaj do jakby <laughs> do portalu. No nie, tu też jest złote jabłko, krzesiwo, okej. Obsydian. Złote spodnie, fireball. Mhm. Trzeba tutaj cicho podejść. Nie! A! Głupi smok! A, to go! Ej. No nie no. O nie, jeszcze utopcy, no co ja sobie myślę? Co ty sobie myślisz, no? Trzeba złote jabłko zjeść. Ten smok ciągle za mną chodzi. Jest niedopuszczalny.
<laughs> Kurczę, przestraszyło mnie to, nie? Mam nadzieję, że to nie przyjdzie, nie? Więc w tamto to ja już nie idę. Bo ten smok, który strzelał kulkami trucizny, to mnie nie przekonał tam iść. No może w tamtą. Kiedyś będę musiała sobie stworzyć łódkę, ale to pewnie będzie szybko. <laughs> Bo dużo drewna można skopać, nie? Jakaś taka struktura, bym chciała taką strukturę znaleźć. Tylko taką, wiecie, bez takich spawnerów. To by było najlepsze. Kolejna wioska? <laughs> Wioska. O, tu jest jakiś budynek. Okej. O cie. Miksturkę sobie zabiorę. O. Muszlę to ten. Okej. Skóra też się przyda. No i idę. No i noc się robi też. Więc się prześpię. Jeszcze nie ma nocy! A widać, że słońce już zachodzi, ale księżyca nie widać. No jasne. Już jest ciemno, no. Ciekawe, czemu w Minecrafcie nie da się spać nawet jak jest dzień. No nareszcie! Ile można było czekać na to, żeby pójść spać? Oczywiście biorę łóżko. Okej, tu jakaś mała wysepka, fajna. Nawet taka, wiecie, że jakby, no, jakieś smoki tu się nie dostaną, bo jak widzicie, widzieliście, ten smok, który strzela tymi zielonymi kulkami, no, które truły, to nie przeszedł przez wodę. Możliwe, że się bał.
O, sianko jak najbardziej. Jak najbardziej. Tylko jeszcze znaleźć tutaj. A faktycznie mogę sobie <laughs> iść stąd, nie? Zapomniałam o tym. I teraz tylko tak i mam sakiewkę. Aha, krzesiwo zapełniła całe. Książka też? Okej. Można sobie schować i jak widzicie, jest tu wielki ocean. A tam można chyba znaleźć żelazo na tej wyspie. Ej, fajnie by było się osiedlić na tej wyspie, bo ma się tutaj daleki dystans i robi się taką łódkę i port. I tam jest chyba, jak dobrze się nie mylę, zrujnowany portal do Netheru, a w dodatku jest tu obok wioska, więc ja chyba się przeprowadzam z tamtej wioski do tej wioski. I na tą wyspę, jeśli ta wyspa nie jest połączona oczywiście z innymi jakimiś. Nie. Nie jest. Ej, to można tutaj zamieszkać, takie wiecie, całe takie miasto tutaj, a tam jest wioska, nie? Nie no, tak to można zrobić. To teraz się udaję do mojej wioski. Oczywiście muszę sobie tutaj dać moje kordy. Dobra. To widzę, że tutaj daleko mam. To się zniży. Okej. Szłam jakoś tędy. Tak mi się zdaje. No raczej. Budowałam tą strukturę. No i tutaj się zaczyna ta ścieżka. I w dodatku jeszcze kości smoka tutaj będą. O. No i pięknie. Tak to można grać. Jeszcze spróbuję sobie oswoić te konie, jak znajdę siodło.
No gdzie ta wioska? A, jeszcze parę... Nie, jakieś... Tam ze 100 kratek jakieś, no nie wiem. No tak 100 kratek. Jakoś tak. 100 kratek. No. <laughs> Ale tu mało do przejścia. Dużo to jest 1000, ale już <laughs> 1000 to też dużo. No i już widzimy tę wioskę. Ja oczywiście się przeprowadzam, bo ta wyspa mnie tak poruszyła, że zbyt piękna jest na to, żebym ją opuściła, nie? Zbyt piękna. <laughs> Ale oczywiście do tej bazy będę tu przychodzić, bo wiecie, wioska to wioska. Można sobie zrobić takie, wiecie, że tutaj ma się farmę, nie? A tam ma się taką prawdziwą bazę. O, tutaj by można zrobić taką farmę, nie? Tutaj jest. Nie zrobiłam tego specjalnie. Okej, drewniane narzędzie sobie zostawię, kaktusy biorę. Biorę, powiedziałam kaktusy. To, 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 to. To nie biorę. Książki biorę. Obsydian biorę. Maka? No może nie. Zapasowe rzeczy. Aha. Okej. Trzcina cukrowa. A ja sobie wezmę to mięsko. W ogóle miałam skrzynki jakieś na dole, nie pamiętam. Crafting i łóżko. No to sobie zabiorę crafting. A łóżko zostawię. Okej. I teraz nie pamiętam, bo nie zapisałam sobie kordów tej wyspy. No jasne. To było jakieś na minus. Kurczę. Bele.
Tak jakoś na minus, nie? Te pierwsze oczywiście liczby były chyba na minus. Tak dobrze mówię. Bo tylko to ja nie jestem pewna. Nie, tam nie szłam. Szłam w tą. Koś. No. Bo tutaj jest ta struktura, więc za chwilę będzie ta wyspa. Już myślałam, że będzie normalny cave. Hop. No jasne, tam już nie zaskoczę. Po co mi patyk? No i tam już widzę wyspę. Oczywiście w tym odcinku nie chcę, tak wiecie, rozbudowywać tej wyspy. O tej, <laughs> nie tamtej. <laughs> Bo tamtą, no, gdybym miała pokryć blokami, to by zajęło milion lat. A tą zaledwie rok. <laughs> Jeju. Zaledwie. Okej, żwir na pewno będzie trzeba usunąć. No i tą dziurę będzie trzeba usunąć. O, węgiel, miedź. To mi się podoba. Czy to na serio nie ma? Nie wierzę. No to będę po prostu iść tam, nie? O, ja będę musiała sobie skraftować łódkę, nie? I to teraz. Natychmiast. Bo zbyt długo się pływa bez łódki. Mhm. Obojętnie mi jakie drewno, nie? Oczywiście, bo ja chcę zrobić skrzynki.
Czy wreszcie wypadnie jakaś sadzonka? Albo chociaż jabłko. Kurczę, zapomniałam, że tam miałam sadzonki, nie? O! Ach. Tego było trzeba. Sadzonki. No i jeszcze trzeba się przespać. Jestem tu na mojej wyspie. Chociaż jak ja tam już dopłynę, to będzie już kompletny wieczór i się będą spawnować creepery. A ja nie chcę, żeby ta wyspa cała poszła. Tym razem za drugim. Widzowie, muszę już kończyć, bo włączyło mi się tam coś i muszę już kończyć. Więc pa, pa.